Josinka z tej strony, ale widzowie. Dzisiaj mamy pożegnanie z Buzzem Astralem. Ostatni dzień Buzza Astral jest w grze. Jesteśmy z Kacenexe. Dzisiaj niestety nie będzie gadał, ale już, ale na najbliższym odcinku będzie już go słychać. Co widzowie, mamy tysiąc, uzbierało się tysiąc i chciałbym uzbierać na, na Surge'a. Uzbierało się tysiąc pizzy, więc dlatego grałem, przepraszam, że grałem poza kamerą, ale po prostu grałem tutaj. Więc myślę, że uda, uda się nam zdobyć yy, tego go, uda się zdobyć. Zagramy sobie raczej w piłkę jeszcze, żeby zadać dodatkowe pizzę. Więc co? Hmm, chyba zagramy dwa, zagramy dwa na dwa. Więc czy macie już ferie, bo ja właśnie zacząłem ostatnio. Ja ostatnio zacząłem, więc tu raz mieli część, części firmy. Firmy. Sobie sorki. Widzowie, jesteśmy. Mamy jednego gola, nice. Sobie macie od tej Kacenex, dzień dobry. Co, więc ktoś chce, chce z was zagrać ten odcinek, to zapraszam Discord. Za niedługo już będziecie mogli łatwiej po prostu to robić przez nas, nasz serwer. Bo właśnie za niedługo wystartuje nasz serwer. Wraz z startem nagrywania. I jest szansa, że po prostu start nagrywania będzie trochę wcześniej niż zakładaliśmy. Okej. O, mam tutaj dziesięć gemów i chyba jesteśmy w stanie sobie kupić. Nie, już tego nie ma. Bo widzę, wybieramy sobie chiński nowy rok. Rzeczy. Przepraszam, że za ostatnią nieregularność, ale no, szykowałam się na ferie i ja mam przeprowadzkę za niedługo, więc musiałam się pakować, ale teraz mam ferie, więc będą odcinki, zapewne jutro będzie odcinek z widzem. Kurde, nie z widzem, z moim kuzynem. Potem będzie odcinek z widzem z Kacynexa, tylko że już... Mm, tylko że już będzie gadał, nie chcę mówić po imieniu, bo nie wiem czy, więc ja będę mówił po prostu z ksywką.
Kurde, ja mam brąz dwa, on ma gold dwa. Ale też no to jest te konto, no to. Bo na... Bo na głównym koncie mam na bazie srebro trzy? Chyba tak. Gdyby to jest ostatni dzień, gdzie jest baza astral. Z jednej strony się cieszę, z drugiej strony trochę słabo. Bo nie uda mi się wbić tytułu. Na koniec świata i jeszcze dalej. Myślę, że raczej będzie jakiś, nie wiem, live'ik może z Fifki. Ej, no w sumie byśmy mogli zrobić live'a z FIFA, jak będę grał z moim kuzynem. To zrobimy jakoś w tygodniu. Bo jutro jadę do... Jadę z nim do mojej babci, więc no jakoś... Jakoś w tygodniu zapewne zrobimy live'ika. I widzowie, myślę, że zrobię może wam poradnik, jak, na, jak pobrać Federa. To jest strasznie banalne, a Feder jest chyba jeden z najlepszych lunarów, launcherów w grze. Nie, widzowie, kurde, nie udało mi się złapać. Więc może. Okej. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy w ogóle interesuje, interesujecie się komiksami, książkami jakimiś, bo myślałam, czy nie założyć kanał właśnie komiksowy. I to myślę, że mogłoby być spoko nawet. Napiszcie, czy was to interesuje, bo jak ktoś jest, to może bym zrobił jakiś taki kanał, albo na tym bym zrobił bardziej taki... O nie, to raczej bym zrobił drugi kanał do tego. Trochę... Kurde, widzowie. Widzowie, a zauważ, kurde, zauważyliście, że jak uznajemy, już jest parę sekund od śmierci, to jakby nie macie, tracicie piłkę. Zauważyliście to? Widzę, jakie synchro. <laughs> I ogólnie to... Sorki, że nie było za bardzo regularności. Że też grałem trochę poza kamerą. Tutaj. Ale nie wbijam żadnych parków. No i widzowie, mamy teraz... Tutaj dostaniemy zapewne tysiąc trzysta trzydzieści, więc będziemy mieli dwieście.
Okej, czyli dwieście pizzy nie można doładować. Chyba nam to się nie uda, chyba że będzie jakaś przecena, ale nie. Nie, to się widzowie nie uda. Hmm, no to, ale nie, bo w sumie jeszcze pozostaniemy chyba dwie dwunastki. Tak. Jeszcze dostaniemy dwadzieścia cztery pizzy darmowej. Więc myślę, że może się to udać. Widzowie, ja robię to tak. Tak, tak, tak. Miałem trochę, chciałam inaczej to zrobić. Tutaj zrobimy to tak. Nie, chcę. Więc co? Pytanie, czy chcecie serwer Discord? W sumie robię. I może byśmy zrobili jakiś mały konkurs. Nie wiem, widzowie. Ogólnie jak ktoś na przykład prowadzi swój kanał, to jest taka rada ode mnie i czuje, że tak już mi się po prostu nie chce tego robić, to niech nagrywa sobie, nie wiem, z kimś. Od razu jak się nagrywa z kimś, to jakby od razu jest tak przyjemniej. Bo jak się nagrywa tak solo, to już trochę jakby, wiecie, no już trochę... Już trochę jakby to tak no nudno się widzowie robi. Jak tak w kółko solo solo. Dlatego ja teraz trochę więcej nagrywam z kimś. Ostatnio na przykład był tam model z ekipą. Kurde, widzowie, ile zużyłem tego ulta. Okej, on tutaj dead. Gadżet oznacza się. Też deadly. Fajnie jakby było coś takiego, że jakby nieważne, czy jest to twój wróg, czy jakby ten, to jest i tak tego samego koloru teamu, bo jakby fajnie jakby na przykład nawet jak ktoś jest twoim, to byście mogli być, nie wiem, team czerwony, team niebieski, jak teraz jest, tylko że w sumie to dla każdego inny jest. Bo na przykład dla nas to jest team żółty, ale dla innych to na przykład my byliśmy teamem żółtym. Zagrałem ponownie.
Widzowie, fajnie jakby w klubach dało się ten mieć to sobie kiedyś. Lepiej by było. Jak teraz jest trzydzieści, no to tak trochę słabo. Lecimy tutaj, a nie El Primo i komarek. Nie no, znoszę komarów, okej. Bo te teamy jakby są, żeby wiedzieć, kto jest z kim. No fajnie jakby zrobili to jakoś trochę lepiej. A gdzie akurat tutaj nie miałam szans. Wyjdźmy. Powinniśmy mieć nagrodę. No. tysiąc gold w lesie i Star Drop. Okej. Epic, nice. Aha, widzę, o, jest wolne miejsce w klubie. Więc jak ktoś chce dołączyć boty kłopoty, zachęcam. Widzowie, myślę, że niedługo podniesiemy trochę próg wejścia. Od jakichś pięciu tysięcy? Wiem, że ja mam tylko... Nawet nie wiem. Wygramy też z rokiem. O, chciałbym trochę pobijać parków. Jak ktoś chce dodać mnie do znajomych, to pokażę wam tylko Q R. O, możecie sobie zeskanować, bo mam dużo, dużo miejsca dla was. Zachęcam. Tylko najlepiej jakbyście po prostu pisali, że wasz link to wy, bo czasami ktoś mi wysłał zaproszenie, a ja nie wiem, czy to widz, czy to nie widz. Hmm.
Okej, widzę, że leży. Aha, nice. Myślałem, że zrobić właśnie komiksowego kanału. Ja lubię komiksy, ogólnie to jak chcecie, to możecie zadawać pytanie do Q and A. No, może byśmy zrobili jakieś pytanie, czy wy chcecie, czy nie chcecie, bo jak chcecie, to możemy jakieś zrobić. No, dobrze grasz. Kacanek to. Czyli mamy trochę misji. Okej. Okay. Jakoś po feriach zapewne wystartuje kanał Takosika. Będziecie mogli już go subować, będzie się rozwijał. Jakoś po feriach, około, no jakoś tak. A nagrywanie, jakby ktoś nie wiedział, będzie dziewiątego kwietnia, a jakoś siódmego, ósmego dowiecie się jeszcze więcej. Dowiecie się wszystkiego i może jeszcze byśmy zrobili jakoś, no jakoś na początku o dziewiątego marca byśmy zrobił wam jakoś przed nagrywaniem będziecie mieli taki film rozjaśniający. Nie wiem, widzowie, bo ja się jakoś po feriach będę przeprowadzał. Po feriach dla województwa zachodniopomorskiego. Tak, wychodzi z województwa zachodniopomorskiego. Będę się jakoś przeprowadzał i później musimy ogarnąć. Ogarnąć ogólnie już po przeprowadzce, ja muszę się rozpakować i takie tam. Co to zajmie, jeszcze trzeba, no po prostu trzeba tam wszystko ogarnąć. No i później jeszcze trzeba ogarnąć serwer, więc myślę, że jakoś taki kwiecień, może końcówka marca zaczniemy jakoś tak.
Zapisywałem, może wam zdradzę trochę więcej. Mm, ogólnie serwer zacznie się... Serwer otworzy się tak, że po prostu będzie wyścig wszystkich członków. Jakby ja najpierw będę szukał miejsca. Później będzie wyścig, się zacznie. Jak ja już znajdę miejsce i wszyscy członkowie będą musieli dojść. I kto tam pierwszy. Ale widzowie, to jeszcze wam wytłumaczę. Po prostu no będzie więcej o tym nagrywanie, jak już trochę, no jakoś po, jak się skończy luty. Wiem, dopiero się zaczął luty. Nam się zaczął nowy rok. Trzeci luty i nagrywam dla was odcinek. Okej, widzowie, zamyśliłem się, lecimy. Sorki, że tak się przez jakiś czas nie odzywałem, ale się trochę zamyśliłem. Okej, tutaj i podjeżdżam tego El Primo. No i nice. Gramy dalej, zagraj ponownie. A co nam szkodzi? Nie wiem, no. Jak macie jakieś pomysły na filmy, jakieś fajne gierki, to zachęcam do pisania na Discordzie, w komentarzach, no nie, na mail. Możecie pisać, jakieś, jak chcecie bardziej jakby prywatnie. Macie w opisie. No ale to, to jak ktoś chce tak bardziej oficjalnie, ale jakby prywatnie, ale oficjalnie, no to idzie o co chodzi. Ja odpisuję na komentarze. No, tutaj okej leży. Muszę się podleczyć trochę. O, nice. Rozpiszmy sobie tego Power Cube'a. Idziemy, on nas zaraz zaprowadzi do tego, do następnego gracza, do następnego duo. Tam się gdzieś nawalają, więc można wbić na trzecich. Okej, tutaj o. Nice, tam od tyłu wieża i chyba Piperka, nie Stu. Piperka zginęła. Tak. No tak, Piper.
No i nice, kolejna rundka. Okej, gramy jeszcze jedną rundę, bo zrobimy teraz dużo misji. Więc ktoś, jak ktoś na przykład zna na, na, na botach discordowych, to zachęcam do pisania, może chętnie bym, jakby chciałbym pomóc. Jak ktoś umie, to chętnie niech napisze. Jak ktoś chce pomóc z serwerem, dostanie specjalną rangę, pomocnik. Na tym, na serwerze naszym Discord. Ja tam za bardzo jakby w to nie umiem. Wiem, że jestem z poradników, ale nie wiem, jak ktoś się zna na tym, to zachęcam, dostanie specjalną rangę. Bum, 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 bum. A nie, on go coś zabił. Tutaj jest Clancy, no i nice. Widzowie, nice. Widzowie, już wyjdźmy do lobby. Jeden star drop i czy dostaniemy coś drugiego? Nie. Okej, mamy już... Mamy aż sześć nagród. sto kredytów, to i chyba zaraz odblokujemy Mortisa. Zostało nam bardzo niewiele. Okej, no i tu mamy dosłownie chyba odblokuję. Nie. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!